Miałem cenzurę kościelną.
No mamy stację taką jak Radio Maryja, no, które stosuje wyraźne elementy, że tam nic nie pójdzie, co krytykuje Tadeusza Rydzyka, co krytykuje tę stację. No.
To jest przykład cenzury
prewencyjnej. Prewencyjnej.
Wszystko, co jest gdzieś tam blisko związane z polityką, podlega bardzo e, intensywnej ocenie.
Cenzura wynikająca bardziej nie tyle z polityki, co z interesów ekonomicznych.
Są narastające przepisy, które cenzurują internet. Na swoim blogu nie, nie wszystko będzie wolno napisać lada chwila.
Nie ma czegoś takiego, że za słowo idzie się siedzieć. Owszem, jeśli powiedziałeś nieprawdę, skłamałeś, płać, płać, przepraszaj publicznie.
Znajdujemy się na terenie targów książki w Krakowie, na które zjechali wystawcy oraz autorzy z całej Polski. Nas jednak najbardziej zainteresowała książka Pawła Znyka, do której dołączona jest płyta z filmem D V D pokazującym prawdę na temat programu T V N-owskiego Teraz My. Zapraszamy.
Obnażyłem metody dziennikarskich manipulacji, której dopuścili się dziennikarze Andrzej Morozowski i Tomasz Sekielski w swoim materiale.
Przynajmniej jacyś ludzie, którzy są w miarę odważni albo mają swoje poglądy, żeby, że, że, żeby protestować.
Dziennikarstwo obywatelskie jest najlepszym sposobem na dekonspirowanie, na demistyfikowanie i obnażanie tego typu manipulacji.
My byliśmy proszeni przez zwiedzających o to, aby usunąć osoby, które przy wejściu rozdają ulotki.
Ale jeśli to już jest poza szlabanem?
Ale to nie jest kwestia naszego prawa. Jako organizatorzy mamy prawo odpowiedzieć na z pytania, które spływają do nas ze strony zwiedzających.
Stracimy wiarygodność. Wiarygodność to jest coś, co jest najważniejsza rzecz.
Tak, to prawda.
Jeśli to stracimy jako środowisko, to do widzenia.